Witam serdecznie wszystkich widzów i czytelników portalu shownews.pl. Ze mną Ireneusz Czop, Luz, Dystans, Ameryka. Witam ciebie serdecznie.
<laughs> No dobra, witam wszystkich i ciebie również.
Nawet taki hollywoodzki uśmiech, śmiech rasowego aktora.
No, wiesz co, no, mamy fajny dzień, fajni chyba są ludzie, na pewno będzie wydarzenie, czekamy na wszystkich, którzy brali udział w filmie, a więc wspaniale, nie?
Jak rasowemu aktorowi pracuje się z rasowym reżyserem?
Nie wiem, bo to takie pytanie o przymiotnik, nie? A to chyba,
Doświadczonym reżyserem, o wiem, reżyserem, który zmienił kino akcji w Polsce. O!
no wiesz, wyzwaniowo, nie? No bo trzeba dorosnąć do pewnych rzeczy, trzeba zrozumieć to, trzeba słuchać uważnie. Też te standardy są inne. Bardzo często jest tak, że skoro on jest doświadczonym, zmieniającym rzeczywistość filmową w Polsce reżyserem, no to ja muszę do tego jakoś dobić, nie? A więc nagle się okazuje, że muszę być przygotowany na maksa, żeby zrobić tylko te dwa ujęcia, z których jedno wejdzie.
Ale twoja rola jest zdecydowanie większa niż dwa ujęcia. Mógłbyś przybliżyć naszym widzom twoją rolę, bo wiem, że to jest znacząca rola i to jest chyba szwarc charakteru, ile pamięć mnie nie myli.
Tak, to jest taki... No, wiesz co, z tymi szwarc charakterami to jest różnie. Nie wiemy, co to naprawdę dzisiaj znaczy. Na pewno to jest facet, który w tych czasach komunistycznych mógł rozdawać karty. To jest facet, który miał wiedzę, elastyczność dyplomatyczną i militarną, <laughs> wojskową powiedzmy, a więc wiedział, które sznurki pociągnąć i do jakiego człowieka się zwrócić. Czy jest ciemny? Świat był wtedy ciemny. Te układy były dosyć trudne. Tu Rosja, Związek Radziecki, tu Polska, właściwie jaka, nie? Sowiecka. Tu papież, jaki? Ano polski. No i to jest tak, dużo tych napięć jest, nie? Ten blok komunistyczny, ta bida, kartki, wszystko po kolei. Jest tam trochę tego ciemnego, ale też jest dużo nadziei, też jest dużo, dużo wartości, dużo przyjaźni, dużo charakteru. Fajne.
Pamiętasz, co robiłeś 13 maja 1981 roku?
Nie pamiętam, ale pamiętam, że to było wstrząsające i właściwie cała Polska się modliła i przeżywała i tak dalej, i tak dalej. Pamiętam.
Powiedz mi, jak taki doświadczony aktor, którego role łatwo zapadają w pamięć widzom, odnajduje się we współczesnej przestrzeni mediów społecznościowych, liczb, statystyk, algorytmów sztucznej inteligencji?
Musimy się uczyć. To nie jest łatwe. Pewnie ta elastyczność trochę zanika z czasem, nie? A więc ją trzeba pobudzać cały czas. Na szczęście jest dużo narzędzi. Nie? Wiadomo, że wolę przeczytać książkę papierową niż słuchać audiobooka.
Ale też nie zawsze. Też patrzę, co robią młodzi ludzie, co robią moi studenci, co robią agenci moi, gdzie mnie kierują, jakimi się zarażamy filmami, co możemy zrobić z tą matematyką, która w nas wchodzi, tak? Też rozumienie kamery jest dzisiaj trochę inne. My musimy się znać na tym, jaki obiektyw jest, dlaczego takie jest kadrowanie, co to za kamera w tej chwili jest postawiona, jakim głosem mówić. No musimy gonić te sztuczne inteligencje, żeby jednak podzielić się jeszcze człowiekiem, który w nas jest.
Czyli raczej nie sprzedasz jakiemuś wielkiej korporacji, która zajmuje się sztuczną inteligencją, swojego głosu, swojego wizerunku, bo takie są prowadzone rozmowy.
Pewnie są takie prowadzone rozmowy i pewnie będzie wielu nas to dotyczyło w przyszłości, no ale no, mam nadzieję, że jeszcze będą chcieli widzowie oglądać żywego człowieka, który czasem się pomyli, czasem jest zaskakujące rozwiązanie, którego nie wymyśli sztuczna inteligencja.
Podsumowując naszą rozmowę, poruszyliśmy dużo ciekawych wątków. Czy studenci uczą cię trendów mediów społecznościowych, uczą cię tego, że ty wiesz, co jest obecnie modne na TikToku, na Instagramie, czy tylko tak słuchasz i wyrażasz aprobatę albo dezaprobatę?
To chyba jest w ogóle mieszanka różnych emocji i rzeczy, bo czasami są fantastyczne vlogi, <laughs> czasami są fantastyczne nowe trendy, pomysły, a czasami to mnie w ogóle nie bierze. Pewnie tak jak kiedyś było, tylko było tego dużo, dużo mniej. A więc no to po prostu słucham ich, no. Z niektórymi rzeczami mogę się zgodzić. Zastanawiam się, czy mają czas na pogrzebanie głębiej. No bo jak się tak scrolluje, no to scrollujesz na poziomie paru sekund, nawet tak, a potem jest ten brak dopaminy i nagle okazuje się, że jest zjazd.
Z tym jest problem. I dopaminka się wydziela, jak z narkotykami.
No oczywiście, no ale to tak jest z różnymi rzeczami, z pasją do pracy na przykład jest tak.
My to mamy, Irek to ma, ja to mam. Dziękuję za rozmowę i samych sukcesów.
Nawzajem.
I wielu, wielu kreacji filmowych, serialowych i wielu audiobooków, bo dobrze się słucha.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.